Z serii Mazurskie absurdy turystyczne. Na burzę się zbierało od co najmniej godziny z hakiem. Od godziny z hakiem widzimy po przeciwległej stronie jeziora zacumowany przy dzikim pomoście rowerek. W tej chwili burza już jest nad nami, a ci ludzie dopiero teraz stwierdzili, hmm, chyba idzie burza, więc by trzeba było wracać. No i później są tragedie, później są problemy. Komentarz chyba jest niepotrzebny, ale chętnie przeczytam wasze komentarze pod tym filmikiem. Tak naprawdę do samego końca nie wierzyliśmy, że oni jednak zdecydują się ruszyć w największą burzę, że się zdecydują ruszyć na wodę. Jednak się zdecydowali. No już lepiej, mądrzej by chyba zrobili, gdyby zostali jednak na brzegu.
Tu niech do nas się chowają.
Mi się wydaje, że ci ludzie w tej chwili nie do końca wiedzą, w którą stronę mają płynąć.
Patrz, kręcą się w kółko.
Równie... Ale równie dobrze też może być tak, że wiatr na środku wody już się nimi kręci.